Elo, tutaj jestem znowu ja. Jesteśmy na najlepszym serwerze na świecie. <clears throat> No właśnie. Jesteśmy na właśnie takim zajebistym serwerze. Polecam, polecam serwer! Szczerze, najlepszy serwer na świecie. Tutaj jest właściciel, pokażę wam ogólnie ekipę. Pójdziemy na spawna najlepiej może. I pokażę wam całą ekipkę, ekipkę, ekipkę. I tutaj widzicie, witam na Blazecraft z miłej gry, Kit Gracz, Kit Super VIP i Kit VIP. Więc tutaj są takie od gracza dla gracza. I fajny serwer taki spawn jest, właściciel, zastępca i drugi zastępca. Tutaj są koszty VIP-a i VIP-a i bla bla bla. Jak widzicie, co chwilę są eventy. Najlepszy serwer na świecie, jak mówiłem, Boże jedyny. Tutaj jeszcze mamy taki o. Tutaj regulamin. Normalne rangi, tam nie proszę o rangi, nie proszę o itemy, nie cheatuj i wiecie tam. Serwer jest bardzo fajny, polecam go. Tutaj jest crafting mały, tutaj są te kowadła. Enchanting był gdzieś tutaj. Tutaj są, nie wiem co, tutaj chyba było jedzenie. Warpy pewnie też są jakieś, ja was zaraz oprowadzę, ale nie chcę za długiego filmu robić, tak szczerze. O, widzicie, admin nas tutaj tepnął w losowe miejsce. Jakie losowe miejsce? Tepnął nas po prostu, nie? No i rzucę itemami. Ja sobie tutaj łapię. No i serwer Koksa! Mam koksa na serwerze. Serwer, polecam go. Wbijcie sobie, pograjcie, zdobędziecie koksa, polecam. Da się łatwo zdobyć i ty. Widzicie, teraz ja sobie tutaj zbieram koksy i tak dalej. No i to wszystko już koniec, więc ja teraz się z wami żegnam. F5 i cześć. Z takim pięknym elo, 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 elo. Cześć.